Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Popcornik i dzisiaj zagramy sobie w Sackboy Wielka Przygoda. Zaprosiłam do siebie tatę po to, żebyśmy rozegrali tutaj nasz podwójny poziom Wielkie Zejście, ale zanim to chodźmy się przebrać do Zumzuma. Może ma jakiś fajny strój dla nas.
To dla mnie prawdziwy zaszczyt, że znów się tu pojawiasz.
Czyli garderoba.
Masz ze sobą znaczko dzwonki, prawda?
I co tu mamy? Eli. Co tata wybrał? Kratosa. To może w takim razie ja wezmę tą Freję. Duet z God of War'a. No i co? Zaczynamy.
O, wybrałeś idealny strój. Brawo!
Świetnie, jak zawsze współgramy ze sobą. No i co? Wielkie zejście. Zaczynamy. Dwie kule do zebrania standardowo i sześć tysięcy punktów, więc też dość sporo. No i co tutaj mamy? Wygląda to na taką wieżę, z której będziemy skakać. Wielkie zejście, no to może mieć coś wspólnego. Ok, na początku punkciki jak zawsze. Czy jest tu coś tym razem ukryte z tyłu? Zobaczcie, mamy jakąś śrubkę, czyli może tu coś być. Odkręcamy. I mamy, zobaczcie, pierwszą śpiącą kulę. Tak jak zawsze, co jakiś czas jest ona ukrywana na początku. Ja jestem z lewej strony, tutaj skaczę. I teraz tak, szybciutko. A tu jeszcze musimy się spieszyć, bo zobaczcie, nam tu z góry taki laser. Jak się nie pospieszymy, to może po prostu on nas spalić. Okej, jesteśmy razem. A i tu jest śpiąca kula. Udało się ją zebrać? No, wskakuj, dobra, udało się na szczęście. Teraz musimy się troszkę pospieszyć. Stresujące, bo nie wiemy tak naprawdę co robić. Tu jest zebrane, dobra, do środka. Znowu kolejna strona, tym razem jestem tu z prawej strony, skaczemy sobie. I teraz na dół. Przycisk. I co tu pociągnąć? Może najpierw to z lewej strony. Teraz szybko z, pra- z prawej zdążymy? Oby tak. Dobra. Ach, śmierć.
Spróbuj się turlać. Aj, zginęliśmy przeze mnie, trudno. Niepotrzebnie to jajko wzięłam. No, spróbujmy jeszcze raz, nie da się wszystkiego przewidzieć, wiadomo. Więc teraz wiemy, że trzeba po prostu się trochę pospieszyć. I powinno być wszystko dobrze. Więc tak, raz. Trzymaj. Dwa. Skaczemy na dół. Teraz do chmury. I już cię odblokuję. I co teraz? Skaczemy na dół. Ja tu ci pociągnę. Tu też mi ciągniesz. Dobra. Przycisk. Przez chmurkę i co? I mamy przejście. Wskakujemy. Tu mamy lasery, może tylko punkciki zdobędziemy. I do środka. Ja naciskam. Nie ja, a, <laughs> źle, źle patrzyłam. Dobra. Ale co ja mam zrobić? A tutaj, dobra. Nie zdążę już chyba. A, rozumiem. Czyli trzeba przycisk, a dopiero później pociągnąć. Pomyliłam ek- <laughs> ekrany na początku, nie wiedziałam, co robię. Właśnie w takich e, kooperacyjnych grach dość często to się zdarza. Czyli tutaj. I szybko teraz się przeturlamy na drugą stronę. Otwieramy, a i tym razem po prostu zmieniamy sobie stronę. Jeszcze tu lasery takie. Dobra, naciskam. I co dalej? Teraz chyba razem spadniemy. O właśnie, więc na dół. I tu chmurka tym razem się zmienia. Więc po mojej stronie. I teraz po taty. I mamy lasery. A i tu musimy na czas po prostu przeciwników szybko niszczyć. Bo ta kłódka nam przejście otwiera. Tak, i teraz razem. Ach, ja zginęłam. Oberwaliśmy we dwójkę. Trzeba właśnie uważać na tych skaczących przeciwników, bo oni wtedy od góry potrafią zrobić psikusa. Więc na dół.
Teraz to niebieskie. Hopsa. Ja skaczę. Może jeszcze zdążymy, chociaż jest ciężko. I na dół. Teraz znowu zmiana strony, więc ja spadam. Teraz tata, no i na dół. Ach, znowu zginęłam, no jak to możliwe? Dobra, myślę, że zobaczymy się już po prostu, jak znowu zaczniemy skakać na dół. Dobra, teraz chmurka. I może tym razem się uda. Więc tak, najpierw z mojej strony. Trzy. Teraz tata spróbuje pokonać. I wspólnie udało się. Więc skaczemy na dół, jeszcze tu kuleczki może szybciutko. I dobra, wskakujemy. I spadamy wprost na finisz. Zobaczcie, czterdzieści pięć punktów tylko nam zabrakło do złota. Ale nie da się mieć wszystkiego za jednym razem. Ale <laughs> fajne zdjęcie, jak skaczemy. Wielkie zejście, poziom ukończony, dwie kule. Bardzo dziękujemy tacie za współpracę. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Możecie też jakiś miły komentarz napisać. No i co? Mamy naklejkę. Logo tego etapu, jeśli się nie mylę. O, właśnie tak. Zdobyte punkciki. No i co? Myślę, że podziękujemy teraz tacie. I rozpoczniemy sobie jeden z tych poziomów. Jeszcze nie wiem, który wybierzemy sobie za chwilę. Widzimy się już sami. Pa, pa! Tata już nas opuścił, więc myślę, że możemy rozpoczynać kolejne poziomy. I myślę, że wybierzemy sobie tym razem lewą stronę. Coś tu się nie klei. Więc zanim to rozpoczniemy, wskakujemy do Zoom Zooma.
Witaj u Zumzuma. Słyszysz, jak ubrania błagają, żebyś je kupił? <laughs> Chyba nie chcesz ich zawieść.
Ja już sobie tu przygotowałam kostium w wolnym czasie, tak on wygląda, bo tamten niestety został usunięty przez elementy po prostu, które już zostały wyrzucone z gry. Więc <laughs> niestety, ale mamy takiego głuptasia, można powiedzieć, głupiutkiego Sackboya. Więc ubieramy sobie go i z plecaczkiem w drogę. Coś tu się nie klei, trzy kule do zdobycia i pięć i pół tysiąca punktów. Zobaczcie, tu już mam pierwszą kulę na takim znaku, tylko jak ją dostać? Zaczynamy. Pierwsze baloniki do zebrania. I co dalej? Nie, nie zgniecie mnie to? Więc mamy ten kleik taki, taki miodek. Coś... Zmiana perspektywy, zobaczcie jak super, tu się prostuje, a jak wyjdziemy, to normalnie przekrzywia się, żeby można było patrzeć. Ale zgodnie z grawitacją to odlatuje. Zapewne będzie coś tu ukryte, więc może spróbujmy i czy coś tu się stało dodatkowego. Na przykład z przodu czy coś. Chyba nie. Ale poodkręcaliśmy sobie śrubki. Teraz w tą stronę aż się głowa kręci, powiem wam, od tego patrzenia. I tak, tu mamy balony. Tu jest główna ścieżka do przodu. No, tu jest główna ścieżka do przodu, a my się cofniemy. Mamy keep off, więc myślę, że tu po prostu wejdziemy, ale super. To jest świetnie zrobione i to jest właśnie ta kula przedstawiona wcześniej, więc jed-, pierwsza z trzech. Odkręcimy jeszcze, niech będzie. Ale <laughs> serio, już się tak w głowie kręci. Twórcy naprawdę mają pomysły. Tu jakieś stworki nas straszą, tymczasem my sobie schodzimy pionowo w dół.
I odkręcając spadają nam pudła. Z lewej strony na przykład da się tu przeskoczyć na tą półkę. Ale z klejem chyba nawet skakać za bardzo nie możemy. Więc poczekamy i razem z tymi płomieniami zejdziemy sobie pozbierać. Teraz na lewą stronę. To już chyba nic nie ma, bo nie możemy nigdzie więcej przejść, więc wskakujemy w taką rurę i mamy nasz ekran dotykowy. Więc sobie powciskamy. E, to spada. <laughs> Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Patrzmy uważnie, czy jakaś świecąca kula się nie pojawi. Bo może właśnie taki, takie coś być, że jak po prostu wszystko pozbieramy, to coś się pojawi. Więc zróbmy to szybko. Jeszcze trzy. I dwie ostatnie. Pojawiło się coś? Nie, po prostu się wyłączyło. Ale przynajmniej punkty pozbierane. Tu z tyłu chyba nic nie widzę, a nie chcę też spaść. Więc idziemy dalej w takim razie. Tu mamy jakiegoś Sackboya. Również razy dwa. I tak, szybko sobie może zdobędziemy te punkty. Szybko do przodu. Okej, myślę, że się cofniemy. Szybciutko, żeby na przykład sobie tutaj poodkręcać. A może dalej się już nie będę cofać, bo z tego co widziałam, to nic więcej nie było. Więc przy tym zostańmy. I co? Schodzimy na dół. Mamy przejście i tutaj jeszcze z prawej strony, więc chyba tu wolę wejść, bo tam w oddali widać już jakby główne przejście, więc zobaczmy na razie tutaj, bo mamy coś do odkręcenia. Co to będzie? Mamy nowy kostium, więc fajnie, bo zdobywając właśnie te elementy kostiumu na poziomach, na poszczególnych poziomach, w poszczególnych, przepraszam, To te, wtedy tworzy nam się nowy kostium. Widać było już tam śniącą kulę, więc czekając na wolne miejsce cofniemy się. I kolejna kula już jest. Jest to druga. I mamy razy dwa, chociaż nie wiem, czy nie chcę na przykład tu do przodu iść, bo tam coś mamy. Więc tak zrobię. Bo nie wiem, co gdzie prowadzi. Tu mam na przykład w lewą stronę. Kurczę, gdzie tu iść? Tu mamy do odkręcenia. I tam też było jakieś wejście z tym razy dwa. I teraz pytanie, czy iść prosto i w lewo, czy wziąć razy dwa i po prostu iść tutaj w tą dziurę. Chyba tak zrobię. Aha. Nie było żadnego przejścia tajemniczego, tylko możliwość e, po prostu uzyskania większej ilości punktów. Szybko sobie jeszcze tutaj zdobędziemy. Co tu jest? Mm, kurczę, bez sensu teraz zrobiłam, bo wolę sobie najpierw tu przejść z boku. A tamte punkty po prostu straciliśmy. Co to może być? Oby śniąca kula, o właśnie. I hopsa zebrana. Rekompensuje nam te punkty stracone. Może jeszcze cofnijmy się tutaj, żeby zobaczyć. Ale nie ma nic. To wchodzimy dalej. Powoli uważając na te ognie. Szybko do środka. Mamy jakiś kostium. I finish, ale do góry nogami. I teraz jest wszystko w porządku. <laughs> Ale fajnie, fajnie ten Sackboy wygląda. Mamy dzwonki. I serio zabrakło nam pięć i pół tysiąca? Nie sądziłam, że aż tak dużo. Mamy zdjęcie. Coś tu się nie klei. Bez zgonu udało się, ale i tak musimy ten prezencik uzyskać z liczby punktów. Ale wszystkie kule na miejscu.
Jakaś naklejeczka. Takie pnącza jakieś. Nie wiem dokładnie, co to przedstawia. Teraz tak, mamy poziom tutaj z prawej strony jak błyskawica. No i dalej tutaj przez mostek i aż do spotkania z Vexem, więc już niewiele nam tego zostało. Ale resztę poziomów rozpoczniemy sobie w kolejnych odcinkach, więc zachęcam Was do kontynuowania ze mną tej serii. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nawet tata wystąpił, więc myślę, że powinniście być zadowoleni. No i co? Widzimy się jutro. Pa, pa!